Maturanat. Dzisiaj omówię pokrótce znak Skorpiona, gdzie w tradycji wedyjskiej nazywamy go Vṛścika. Takim drugim imieniem również w tradycji wedyjskiej mówimy Ali, które jest nadane również temu skorpionowi, ale jak byście patrzyli w różnych książkach, tak, to na pewno znajdziecie to imię Vṛścika. Ale to słowo Vṛścika nie ma tak naprawdę nic takiego, co by dawało nam pełne, można powiedzieć, błogosławieństwo tego znaku. Dlatego w wielu szkołach, tak jak w mojej szkole, gdzie co roku mam możliwość wyjazdu do Indii, Sri Jagannath Center, szkoła, gdzie uczę się astrologii, mawiamy często Ali. Nie? Dlatego, że ten znak Skorpiona, jak sobie tutaj możecie zobaczyć, w naturalnym horoskopie, tu jest pierwszy dom, drugi, tak? Jak już przeanalizowaliście swój horoskop albo widzieliście poprzednie nagrania, mogliście zobaczyć, że ja często właśnie pokazuję na nagraniach, który znak przerabiamy, tak abyście byli świadomi, wiedzieli. I to jest ósmy dom, tak? Ostatnio robiliśmy Libra, czyli tutaj jest po angielsku Libra, czyli waga, Tula. Jest to siódmy dom w naturalnym horoskopie. A teraz chcę pokrótce powiedzieć na temat ósmego domu. Ósmy dom w horoskopie ukazuje nam przemianę, ukazuje nam zmiany. Jednym z takich głównych, można powiedzieć, przymiotów, które można przypisać Skorpionowi, to transformacja. Dlatego, że ósmy dom ukazuje nasze duchowe poszukiwania. Dlatego błogosławieństwem tego znaku to duchowość. W tradycji wedyjskiej czwarty, ósmy i 12. dom odpowiada za sprawy duchowe. Rak, skorpion i ryby. Są to trzy znaki wodne, które ukazują, że osoba bardzo też emocjonalnie podchodzi do spraw duchowych, ale też woda ukazuje Potrzebę równowagi, poczucia bezpieczeństwa, poczucia miłości. Wiemy, że jak możemy udać się do marketu i tam, gdzie jest woda, jest jakaś fontanna, ona zawsze uspokaja, tak? I jeśli chodzi o ten znak, to on ma za zadanie troszkę wstrząsnąć naszą świadomością, dlatego że Skorpion ma dwóch władców, Marsa i jeden z węzłów księżycowych Ketu. Więc to są maleficzne planety, choć Ketu jest karaką, nazywa się dokładnie Moksha Karaka, czyli wyzwolenia nas z tego świata. Dlatego ten znak zodiaku, Skorpion, jak najbardziej ukazuje nam duchową tutaj rewolucję, tak? W tym znaku Skorpiona również znajdziecie osoby, które chcą w jakiś sposób być związane z armią. To jest taki wojskowy znak, dlatego że Mars. Wiemy, że Marsem również włada znak Barana, ale ta energia Marsa w znaku Barana a Skorpiona jest kompletnie inna. Tak naprawdę Mars w znaku Barana ukazuje, inicjuje, tak? Ma za zadanie chronić. Chronić mój pierwszy dom, czyli mnie. Ósmy dom ukazuje choroby. Choroby, które przychodzą do naszego życia, pojawiają się nie z powodu naszych złych nawyków, naszych uwarunkowań, które możemy mieć, czy innymi słowy naszych słabości, które odczytujemy z szóstego domu, ale z powodu karmy, z powodu poprzednich czynności, i nad którymi nie jesteśmy w stanie kontrolować. Tak, znak Skorpiona jest to bardzo mocno zakorzeniony w, można powiedzieć, w poprzednie życie, w karmę. To, co już wygenerowaliśmy sobie w poprzednim życiu. Więc ten znak jest bardzo trudnym też znakiem. Wymaga dużo cierpliwości, tak? Tutaj jest duża siła psychiczna, zdecydowanie jest tutaj tak zwany przenikliwość, też ten magnetyzm, tak, który tutaj jesteśmy w stanie zobaczyć w tym znaku. Oczywiście w zależności od planety, która jest też w znaku Skorpiona, czy tutaj mówimy o znaku, o planecie Księżyc, Słońce, tak, Jowisz, Merkury, to będą miały inny obraz, kiedy dana planeta jest w innym tutaj znaku. Dlatego Warto zrozumieć naturę graha, czyli planety, i w jak ona manifestuje się, tak, w danym znaku zodiaku. Więc ten znak ukazuje, albo inaczej może dać tobie pomyślność, które zmieni i transformuje twoje życie, że zaczynasz postrzegać wyższe wartości w swoim życiu. Nie tylko jedzenie, nie tylko spanie, tak? Ale potrzeba takiej duchowej rewolucji, tak? Dlatego, że ten znak jest duchowym znakiem, osoby będą zainteresowane pewnym rodzajem religijności, tak? Zdecydowanie te osoby są nakierunkowane na to, żeby szukać światła. Tutaj jest ten znak, bym powiedział, taki liberalny z powodu Ketu, dlatego te osoby są i postrzegają innych na, można powiedzieć, takim równym stopniu, tak? Nie generują, tak? Że ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy, tak? Okej. Wiemy, że ten znak, symbol tego znaku jest skorpion, tak? I tak podobnie w tradycji wedyjskiej, który ma dużo nóg, co ukazuje dużo ludzi. Im więcej ludzi, tak naprawdę tym więcej problemów i nieporozumień. Dlatego ten znak skorpiona jest takim znakiem walecznym, który chce rozwiązywać problemy innych ludzi. Ten znak skorpiona pokaże dużo ludzi, ale nie by robić coś, by stało się popularne, tak? Tutaj ludzie, można powiedzieć, zbierają się razem, są ukazani z powodu Marsa i Ketu. Czyli mogą spotkać się razem, by walczyć przeciwko władcy, przeciwko królowi, tak? Zrobić jakąś rewolucję, obalić złego przywódcę, tak? Czyli Mars i Ketu ukazuje, że chcą podążać za tak zwanym liberalnym przywódcą. On chce, aby każdy był wolny, aby każdy miał swoją przestrzeń. Okay. Więc naturalnie ten znak pokazuje taką ciemność, dlatego że ósmy dom w horoskopie to jest też nasza śmierć, doświadczenie naszej śmierci, doświadczenie chorób. Dlatego ten znak będzie to ukazywał. Wiemy, że księżyc jest wywyższony w znaku byka, a upada w znaku skorpiona.
Czyli ta energia intelektualna, czyli emocjonalna, jest bardzo słaba. Jeśli weźmiemy sobie księżyc tutaj od ascendentu, to będzie właśnie ósmy dom. A ósmy dom dla księżyca to jest Marana. Marana znaczy śmierć. Nie wiem, czy słyszeliście o Marana Karakastana. Marana znaczy śmierć, Karaka to jest sygnifikator, a Stana to pozycja. Pozycja danej planety. Czyli pozycja danej planety, można powiedzieć, że jest nienaturalna pozycja dla jej natury, tak? Czyli Saturn w pierwszym domu to jest Marana dla Saturna. Dlatego, że Słońce jest wywyższone w pierwszym domu, w naturalnym horoskopie i Saturn czuje się tam słaby. Saturn w znaku barana jest w upadku, więc ktokolwiek ma Saturna w pierwszym domu, odczuje trudności tego życia, tak? Że wszystko idzie pod górkę, dużo łez będzie się pojawiało. W zależności, którym domem Saturn włada, osoba będzie doświadczać różnego rodzaju rozterek ze względu na pozycję właśnie tej grachy, tak? Okej. Ten znak możemy podzielić na trzy części. Wiemy, że Księżyc, jak już wspomniałem, on upada w znaku Skorpiona, ale jedynie do 10 stopni. Czyli energia Księżyca jest bardzo słaba. Osoba może być bardzo depresyjna, tak? Kiedy dana gracha, w tym wypadku Księżyc, ma więcej niż 10 stopni, jest to dobra pozycja i ten środek tego znaku jest bardzo taki duchowy, ale pełen również niepewności, tak? Czy iść do tej osoby, czy iść do tego nauczyciela. Dlatego ta osoba będzie pokładać swoją, można powiedzieć, swoją wiarę, będzie tutaj dużo modlić się, tak? Okej. Jak najlepiej tutaj funkcjonuje Skorpion, dlatego że to jest tajemna wiedza w znaku Skorpiona. I tutaj Jowisz jest taką, przepraszam, Jowisz jest tutaj bardzo istotną planetą. Dlaczego? Dlatego, że to jest tajemna wiedza, a Jowisz to wiedza, tak? Dlatego osoba z Jowiszem w znaku Skorpiona będzie dociekać, tak? Wyższej wiedzy, tak? Okej. Jeśli chodzi o Lagnę, czyli ascendent w znaku Skorpiona, tak? Wypisałem tutaj bardzo ważne informacje, że on jest waleczny, ale może być i arogancki. Dlatego, że zobaczcie, że to jest woda pomieszana razem z Marsem, czyli Agni, czyli woda z ogniem, tak? Dlatego będzie to osoba bardzo wrażliwa, tak? Ale też taka zadziorna, można powiedzieć, tak? Ryzykowna, zdecydowanie godna zaufania. Osoby z silnym skorpionem, w ascendencie w skorpionie, zdecydowanie będą tutaj chciały dać wszystko od siebie, tak? Zdecydowanie są bardzo dobre, jeśli chodzi o przyjaźń. Ale jak zadrzesz ze skorpionem, to faktycznie on jest w stanie odwdzięczyć się tobie, tak? Więc tutaj mamy też te skrajne emocje. Ok. Zdecydowanie atrakcyjna osoba. Będzie posiadała wrogów. Dlaczego? Dlatego, że szósty dom w horoskopie to są nasi wrogowie. Wrogowie nie ukryci, tylko tacy otwarci. Wiemy, że jeśli policzymy od Skorpiona do szóstego domu, to jest znak barana, którym również włada Mars. Jeśli ktoś ma tam jeszcze jakąś inną negatywną planetę, to zdecydowanie ci wrogowie mogą też być silni, tak? Osoba religijna będzie wspierać finansowo innych, tak? Szukająca wiedzy. Kolejną rzeczą, którą warto, abyście wiedzieli, że ten znak, jak już wspomniałem, ukazuje cierpienie, tak? Z powodu naszej karmy z poprzedniego życia. Więc jeśli jakąkolwiek graha, czyli planetę masz w znaku Skorpiona, to wiedz, że ta planeta będzie przyczyną twoich zmian, twojej transformacji, twojej przemiany w tym życiu, tak? Okej. Przygotowałem wam fajny horoskop. Tu jest horoskop Andrzeja Dudy, czyli obecnego prezydenta, tak? I żeby tak zbliżyć was do astrologii, żeby poznać też troszeczkę astrologię, to wypisałem tutaj, jak w poprzednim odcinku, kilka wydarzeń, które miały miejsce w życiu właśnie obecnego prezydenta. Widzimy, że pierwszy dom jest w znaku Skorpiona, tu jest drugi dom, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11., 12. Jest to troszeczkę inny diagram. To jest diagram wschodni. W tej tradycji wedyjskiej mamy kilka diagramów. Trzy, które dzięki którym możemy odczytać układ planet na niebie. No ja zdecydowałem się zrobić trochę inny, dlatego żebyście też widzieli tą odmienność, tak? Co my tutaj możemy znaleźć? Mamy pierwszy dom, ukazuje mnie, moją osobę. Mamy drugi dom, mamy trzeci dom. Każdy z tych domów odpowiada za różny aspekt naszego życia. Ale mamy też tutaj tak zwane lata. Tutaj, jak widzicie, to jest Vimshottari. Vimshottari ukazuje okres planetarny, gdzie dana planeta manifestuje się w naszym życiu i jesteśmy w stanie jakby określić wydarzenia, które będą się manifestować w naszym życiu. Wiemy, że 21 grudnia 1994 był ślub, tak? Czyli widzimy, że 21 grudnia 94. Jak zobaczycie tutaj w tej tutaj tabelce, od 2 października 94 obecny prezydent wszedł w okres Saturna i Słońca. Czyli te dwie grachy muszą mieć coś wspólnego z siódmym domem, z władcą siódmego domu, tak? Również tak zwaną upapadą, dlatego że upapada ukazuje nam też męża, partnera. Widzimy tutaj, że jest pierwszy dom. Jak policzymy sobie do siódmego domu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, to jest siódmy dom. Widzimy tutaj Saturna i Słońce. I te dwie planety zdecydowanie mają ogromny wpływ na to, co się dzieje w małżeństwie, jaki jest nastrój w domu. I widzimy, że również pan Andrzej Duda wszedł w małżeństwo, zawarł związek małżeński. Więc jakby chciałem wam pokazać, że nie zawsze jest tak prosto, ale te dwie planety są bardzo silne w tym horoskopie i zdecydowanie ukazały przeznaczenie tego siódmego domu, a siódmy dom to małżeństwo, tak? Również Upapada, UL w horoskopie ukazuje nam ascendent naszego partnera. Jest tutaj władcą tego, jest to znak wodnika, władcą jest Saturn, więc Saturn będzie jak najbardziej odpowiadał nam tutaj za związki partnerskie. I w okresie Saturna pan Andrzej Duda zawarł związek małżeński. Wiemy, że władcą pierwszego domu jest Mars, który jest w ósmym domu, i Ketu, który jest w dziewiątym domu. Dziewiąty dom, dla waszej informacji, dla osoby, która nie wie, to jest religijność, to jest Kościół, tam jest nasz, można powiedzieć, Wyższa edukacja, tak? Więc pan Andrzej Duda będzie zainteresowany tym, tak? Wiemy, że Jowisz jest bardzo silny w jego horoskopie w drugim domu, co ukazuje, że będzie miał też bogactwo, tak? Jak najbardziej. I tutaj w 2006 objął stanowisko stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości. To jest znak Skorpiona, tak? To jest wojskowy znak, który ukazuje, że ja chcę być na czele wojska, tak? Znam <laughs> znajomych, nawet dziewczyny, które mają silnego Skorpiona. Oczywiście znak Skorpiona jest to też znak astrologa. Więc teraz dobry astrolog musi zobaczyć, jak to w astrologii wygląda, czy dana osoba będzie politykiem, czy dana osoba będzie astrologiem, jaki zawód wybierze, tak? Takimi pomocnymi w naszym tutaj zawodzie, w analizowaniu tego horoskopu są jeszcze inne horoskopy. Horoskop D9, czyli tak zwana Navamsa, która jest podziałem dziewiątego domu, ukaże nam właśnie małżeństwo, nasze błogosławieństwa Boga na to życie, talenty, jakie mamy, tak? W ogóle dziewiąty dom to nasze bagia, nasze szczęście, nasze przeznaczenie, tak? Horoskop Dasamsa to jest horoskop D10, z którego odczytujemy również pracę, tak? Jakie będziemy wykonywać, wszystkie prace, tak? Więc tak naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Chciałem Wam tak pokazać, jak to działa, że objął stanowisko 1 sierpnia 2006 roku. Jak zobaczymy sobie tutaj 2006 rok, od marca, 9 marca jest w okresie Merkurego i Ketu. Widzimy, że Merkury jest w znaku marsowym, czyli w znaku barana, czyli też jest pokazane, że znów ten Mars, tak? I to jest szósty dom. Szósty dom ukazuje pracę pod kimś, tak? Jak najbardziej. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty dom, ale zobaczcie, co się dzieje. Pomiędzy Merkurym a Marsem jest tak zwana Parivartana Yoga. Czyli ukazuje, że te dwie planety są bardzo silne w horoskopie Andrzeja Dudy, tak? Dlatego, że Merkury jest w znaku Barana, którym włada Mars, a Mars jest w znaku Bliźniąt, którym włada Merkury. I Parivartana Yoga zawsze ukazuje dużą zmianę, dużą transformację. Dlatego w tym okresie, tak, zdecydowanie była duża zmiana w życiu obecnego prezydenta. Tutaj 24 maja 2015 został wybrany na urząd prezydenta i jak widzimy, to było już w okresie tutaj To było w maju, czy jak zobaczymy sobie w horoskopie, to był okres Merkurego i Rahu. Merkury Rahu, co okazuje, że te dwie planety muszą mieć dużo wspólnego z życiem zawodowym i widzimy, że Merkury ma bardzo dużo wspólnego z Saturnem. Tak jak mówiłem, to jest znak, który <clears throat> ukazuje nam osobę, która chce stać na czele, tak? Na czele innym. Widzimy, żeby zająć się też polityką, musi być jakiś wpływ Rahu. Widzimy, że Rahu jest jego atmakaraką, czyli duszą. Rahu aspektuje również piąty dom od siebie, czyli aspektuje tutaj Słońce. Słońce jest naturalnym sygnifikatorem tutaj zdecydowanie duszy. I tu jest Aruda Lagna, czyli ma bardzo duży wpływ na jego pracę, na jego imidż. Z kim, z czym, można powiedzieć, ja się identyfikuję. Oczywiście tej analizy można robić tutaj głębszą tam analizę, ale zdecydowanie no tutaj jest to korzystne do tego, żeby tutaj w ten sposób analizować i zobaczyć, abyście zobaczyli, jak to może być. Wtedy trzeba też przeanalizować, może troszeczkę godzinę tu trzeba zmienić, no kilka rzeczy, tak zwaną rektyfikację zrobić, zobaczyć, co jest w Nawamsie, co jest w Dasamsie, ale zdecydowanie w ten sposób analizujemy tutaj horoskop. Oczywiście tych aspektów jest bardzo dużo, bo musielibyśmy przeanalizować jeszcze tutaj i Nawamsę, i Dasamsę, żeby sprawdzić te okresy. Czasami mogą się tutaj troszeczkę nam pozmieniać. Ok, dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie.